Od dwudziestego siódmego czerwca przez dwa dni na dziedzińcu dziewiętnastowiecznego Fortu Dwójki, zlokalizowanego na byłym poligonie wojskowym, będą rozbrzmiewały dźwięki najlepszego polskiego rapu. Zadbają o to między innymi Bezczel, Molesta, Zeus, Zbuku czy Kajman. Regionalnym akcentem będzie występ nyskiego składu Apogeum i grubego, surowego frontu. Hip Hop Nysa dwa tysiące czternaście będzie jednym z pierwszych dużych festiwali plenerowych w tegorocznym kalendarzu imprez Nyskiego Domu Kultury.
Majki, O N Y, dwa tysiące jedenaście. Właśnie tak, to miasto to jest mój dom. Jestem dumny, że jestem stąd. To miasto to moja przyszłość. Jeśli chodzi o ścisłość.
Festiwal Hip Hop Nysa dwa tysiące czternaście jest pierwszym z cyklu festiwali, który będziemy realizować jako Nyski Dom Kultury w ramach projektu Promocja Twierdzy Nysa wielokulturowego produktu turystycznego. Projekt ten dostał finansowanie z Urzędu Marszałkowskiego, z Regionalnego Programu Operacyjnego i ma na celu promowanie poszczególnych fortyfikacji w ramach Twierdzy Nysa. I właśnie ten festiwal hip-hopowy, pierwszy z tego cyklu, odbędzie się na forcie numer dwa, czyli jednej z tych fortyfikacji, która do Twierdzy Nysa przynależy.
Ty nie zapomnijcie o nas, po atrakcjach zaraz koło nas czeska granica. Później od Muchów, Paczków, Kłodzko i Polanica. Jeśli jeździcie na nartach, jedźcie do Jesenika. Ramzowa, Pradia, czeska
Jak przypominam sobie pierwszy festiwal, ile było na nim ludzi, jacy byli artyści, to na przestrzeni dziejów naprawdę to wszystko poszło do przodu. Myślę, że z roku na rok jest coraz lepiej, coraz lepiej jest to zorganizowane, są coraz lepsi artyści, coraz większa publika. Dlatego wydaje mi się, że powinny być organizowane takie festiwale rokrocznie.
Przyszły piątek i sobotę dwudziestego siódmego ósmego czerwca na forcie numer dwa, a więc znanym wszystkim doskonale w Nysie terenie, odbędzie się kolejna edycja festiwalu hip-hopowego. W tym roku nazywa się to Hip Hop Nysa dwa tysiące czternaście. Pierwszy weekend wakacji i świetna okazja do tego, żeby w hip-hopowych rytmach i w kulturze, która na terenie Opolszczyzny, Nysy też jest bardzo popularna, żeby przyjść, napić się może dobrze schłodzonego napoju i pobawić się przy bardzo popularnej muzyce.
W kolejnym budynku, ja jestem z boku. Czerpię z tego miejsca esencję. Brakuje tutaj tylko tego, żebym miał lepszą pensję. Pozdrawiam konkurencję, do zobaczenia na rapowej fieście. Jak co roku rap gości u nas w mieście. Wreszcie coś się dzieje, raperzy, b-boye, D J-e, nawet jak deszleje. Rap
Gwiazdy, Molesta, Pokój z widokiem na wojnę, Zeus, ale też nyscy wykonawcy, między innymi znany wszystkim dobrze Majki, Apogeum Skład.
To jest koncert naszego składu, który tworzymy z Pablem i D J-em Elementem. Nie graliśmy już kupę lat razem.
No i teraz właśnie przez ten festiwal dostaliśmy taką możliwość. Mam nadzieję, że to wszystko wyjdzie dobrze. Mam nadzieję, że trochę ludzi na to czeka, bo dawno nas nie widzieli na żywo.
Ziemi, to miasto to jest mój dom.
Mam nadzieję, że ten pierwszy weekend wakacji upłynie wszystkim w bardzo dobrym hip-hopowym nastroju. To jest taka pierwsza impreza z cyklu organizowanych przez Nyski Dom Kultury. No i wiem, że to jest takie mocne uderzenie. Pierwszy weekend wakacji, będzie hip-hop. Mam nadzieję, że wszyscy do nas licznie przybędą i będą się bezpiecznie i świetnie bawić.
Serdecznie zapraszam na festiwal hip-hopowy w Nysie, który odbędzie się dwudziestego siódmego dwudziestego ósmego czerwca na forcie numer dwa przy ulicy Orląt Lwowskich na dawnym poligonie. Będzie naprawdę gruby line-up, bardzo dobrzy artyści, także musicie tam być. Do zobaczenia.